Tak daleko poszedł.
Dalej!
Daję jajek! Daję jajek! Daję jajek!
Ole, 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 ole. A skąd wziąć takie śnieżynki?
Kupiłam y, w, y, w Auchan te śnieżynki.
Daję jajek! Daję jajek!
Po dwa złote chyba były.
Daję jajek!
Jeszcze kupiłam gwiazdora i bałwana, ale gwiazdora on Tymek odlepił i tylko bałwan został.
Daję jajek! Nie batate! Tam to jest, wszystko jest. Tam jest bum, bum.
No mówię, że to przemoknie i ten.
<laughs>
No i zobacz. Zgadza.
Nic nie zgasło.
Ja pierdzielę.
To północ.